Cześć! Znowu wracamy do Geometry Nodes. Ostatnio stworzyliśmy coś, co przypomina hologram. Wzięliśmy kilka sfer i ułożyliśmy je w kształt jakiejś twarzy. Dzięki temu wyszedł z tego efekt hologramu. Tym razem jednak spróbujemy stworzyć kwiatek. Czyli tak samo proceduralny kwiatek, tak jak wtedy robiliśmy w Geometry Nodes proceduralny hologram, czyli taki, który zmienia się w czasie, to teraz zrobimy proceduralny kwiat, czyli będziemy mogli rysować tymi kwiatami, a on będzie się dopasowywał do nowego kształtu. Sprawdźmy, jak to działa. Na samym początku będzie nam potrzebny sam kwiat i jakiś liść. Nazwałem to z prawej u góry kwiat i liść. I teraz spróbujemy stworzyć z tego całą roślinę. Mamy dwie części, a złożymy to w całą roślinę. Żeby zacząć się tym bawić, przejdź do zakładki Geometry Nodes na samej górze i zamknij panel po lewej, bo nie będzie nam potrzebny. Prawy przycisk myszy, Join Area. Teraz wejdziemy w Z i wybierzemy Rendered, żeby zobaczyć, jak wygląda nasza roślina, jak już będzie wyrenderowana, czyli razem ze wszystkimi teksturami i oświetleniem. No i teraz możemy stworzyć nowy system Geometry Nodes, dzięki któremu osiągniemy ten efekt rośliny. Jednak dodaj najpierw na scenę krzywą, czyli Shift A, Curve i wybieramy Bezier. I teraz tutaj pojawiła się nasza krzywa. Tak jak widzisz, idzie ona stąd dotąd. Możemy nawet wyłączyć kwiat i liść, żebyśmy widzieli tylko i wyłącznie krzywą. I teraz przejdziemy do kolejnego etapu, czyli do Geometry Nodes. Kliknij New, żeby dodać nowy modyfikator Geometry Nodes. I teraz, jak już pewnie wiesz, z lewej strony mamy to, co wchodzi do Geometry Nodes i z prawej strony mamy to, co wychodzi z Geometry Nodes, a po środku będziemy wsadzać nasze modyfikacje. I jak zmodyfikować tą krzywą, żeby wyglądała jak kwiat? To jest w sumie proste, ale jednak wymaga kilku nodów. Na samym początku wciśnij Shift A, wejdź w Search i wyszukaj Circle, czyli Curve Circle. Dzięki temu sprawimy, żeby ta krzywa tutaj była trochę grubsza niż jest teraz. Tylko jak to zrobić? Żeby użyć w ogóle tego noda, będziemy potrzebowali kolejnego noda, do którego ten się połączy i on będzie się nazywał Curve to Mesh. Czyli zmieniamy krzywą na mesh, czyli na jakiś obiekt. Podłączę to curve do profile curve. I teraz nasza krzywa zrobiła się nieco grubsza. Tutaj w radius możemy kontrolować, jak bardzo jest gruba. Ustawmy na przykład coś takiego. No i to już w sumie mamy gotowe, tylko pewnie jak widzisz, krzywa leży na ziemi. A fajnie by było, jakby ona stała pionowo. Możemy ją obrócić o dziewięćdziesiąt stopni w ten sposób i dopasowywać jej kształt, wciskając Tab i przeciągając za te punkty, ale możemy zrobić też inaczej. Wcisnę kontrol Z, żeby cofnąć i jak jesteśmy na tym etapie, wejdę teraz w tryb edycji klawiszem Tab, zaznaczę wszystko klawiszem A, wybiorę X, Vertices. I teraz usunęliśmy wszystkie wierzchołki z tej krzywej, ale dalej jesteśmy w trybie edycji tej krzywej. Czyli obiekt krzywej jest, ale nic nie wyświetlamy, bo wszystko usunęliśmy. Wszystko, co w nim było, zostało usunięte.
I teraz z lewej strony tutaj mamy coś takiego jak opcja Draw. Draw, czyli jak na to kliknę i będę teraz rysował, to będziemy mogli rysować naszą krzywą. I to nam bardzo pomoże przy tworzeniu właśnie tych roślin. Gdy odpowiednio wszystkie nody połączymy tutaj na samym dole, to będziemy mogli tym sposobem rysować po prostu roślinę. Teraz cofnę trochę, zostawimy tylko jedną roślinę, przejdę tutaj do trybu przesuwania i przesunę ją w taki sposób, żeby wyglądała jak roślina, żeby nie była aż taka powyginana, jak jest teraz. Mniej więcej coś takiego może być. No to zrobiliśmy już ten pierwszy krok, tylko dalej mamy samą łodygę na samym środku. A przydałoby się, żeby jednak ta łodyga miała jakieś liście i ten kwiat na samej górze. Więc jak to zrobić? Żeby to zrobić, przyda nam się kolejny node. Shift A, Search i wyszukamy Instance. Tutaj masz taki node jak Instance on Points. Kliknij na to i przeciągnij tutaj. Pewnie kojarzysz tego noda z poprzedniego poradnika. On po prostu ustawia punkty na naszej krzywej, czy na naszym obiekcie, który do niego podłączymy. No i teraz jeszcze, żeby on się w ogóle wyświetlił, powinniśmy wskazać obiekty, które ten node ma wyświetlić na tym obiekcie. Czyli klikam na liść, przeciągam i upuszczam tutaj. Podłączę geometry do instance i mamy już nasze liście na naszej krzywej. Tylko nie widać tej krzywej i liście są trochę za duże. Możemy przesunąć to trochę w bok i połączyć naszą geometrię krzywej, która była tutaj, i nasze instance points. Czyli teraz wchodzę w Shift A, Search i wyszukuję Join Geometry. Łączę instance points, czyli nasze liście, z tym, co mamy z tego mesha, czyli curve to mesh, czyli nasza krzywa. I podłączę to wszystko do geometry. Widać, że wróciła nasza krzywa, która była tutaj na samym początku. Dobrze, jest progres, tylko dalej te liście są troszkę za duże. Jak możemy sobie z tym poradzić? Możemy wejść w skalę i po prostu ją zmniejszyć. Wystarczy, że klikniesz na pierwszy suwak, przeciągniesz pionowo w dół i teraz w prawo albo w lewo i będziemy kontrolować, jak duże są te liście. Ustawmy mniej więcej takie. Tylko teraz, tak jak widzisz, nie mamy kontroli nad tym, ile tych liści tutaj się pojawia. Pojawiło się ich bardzo dużo w tym miejscu i później jest przerwa i znowu bardzo dużo w tym miejscu. Żeby mieć nad tym kontrolę, przyda się nowy node o nazwie Resample Curve. Położę go tutaj, podłączę naszą krzywą główną, wsadzę tutaj do Curve i to Curve podłączę do Points. Teraz liści zrobiło się nieco mniej i mamy kontrolę nad tym, ile tych liści jest. Teraz jest wprowadzone dziesięć, ale możemy to zwiększyć albo zmniejszyć. Ustawmy na początek na przykład tyle. Myślę, że jest ok. I właśnie wykonaliśmy kolejny krok. No to może teraz spróbujemy te liście poobracać, bo teraz są wszystkie w jednym miejscu i dosyć dziwnie to wygląda. Tak rośliny na pewno nie rosną. Żeby to zrobić, powinniśmy dodać jeszcze kolejnego noda. Wrzuć noda o nazwie Curve Tangent.
I do niego jeszcze dorzucimy noda o nazwie Align Euler to Vector. I jak to tangent podłączę bezpośrednio tutaj do vector, a rotation do rotation, to wszystko się zepsuje. Ale gdy teraz ustawimy to na Z, to teraz liście będą podążały za naszą krzywą. Czyli ten node tangent właśnie sprawił to, że te liście mogą sczytywać wartość, jak ta krzywa jest pochylona. Widzisz, że tutaj, gdzie jest bardziej wygięta, to one są gęściej jakby, bardziej się dotykają. A tam, gdzie jest prosta, to rosną w takich samych odległościach i nie są w ogóle wygięte. Jak to wyłączę, czyli odłączę tego noda, to wszystkie rosną idealnie prosto. A jak go podłączę z powrotem, to wyginają się dokładnie tak, jak wygina się krzywa. Możemy teraz brać i wyginać i liście będą wyginały się razem z tą krzywą. To już mamy za sobą, więc teraz powinniśmy obrócić je wokół, tutaj, żeby rosły ze wszystkich stron, a nie tylko z jednej. Od tego również jest specjalny node, którym możemy się posłużyć. Przeniosę to wszystko w prawo i teraz tutaj dodam noda o nazwie Rotate Instances. Podłączę to tutaj, jeszcze przed tym, gdy będziemy łączyć naszą geometrię. I teraz, gdy będę sobie tutaj obracał tym Z, to widzisz, że nasze liście zaczynają się obracać dookoła krzywej. Tylko jak zrobić, żeby te liście obracały się losowo, a nie wszystkie w tym samym kierunku? No i jak możesz się domyślić, od tego również jest specjalny node. Shift A, Search, Random Value. To random value daje nam właśnie losową wartość, tak jak mówi nazwa. Tylko od początku daje nam float, czyli wartość od zera do jeden, ale razem z przecinkami, czyli może dać zero przecinek dwa, zero przecinek osiem i tak dalej. Tylko my tutaj potrzebujemy, jak widzisz, trzy wartości. Obrót w osi X, obrót w osi Y i obrót w osi Z. Więc takie trzy wartości w jednej nazywają się wektorem, dlatego z float możemy zmienić na wektor. I teraz, gdy podłączę value do rotation, to zobaczysz, że liście zaczną się obracać we wszystkie strony. Ale my jednak chcemy, żeby te liście obracały się wokół tej krzywej na samym środku. Nie w osi X, nie w osi Y, tylko w osi Z, która jest osią pionową. W takim razie wybierz pierwszą oś tutaj, czyli to jest oś X i wpisz zero. Wybierz oś drugą, czyli to jest oś Y i wpisz zero. I teraz, gdy zwiększymy to jeden, to zobaczysz, że wszystkie liście zaczną się obracać dookoła naszej rośliny. Jest super. Możemy teraz to zwiększać albo zmniejszać w zależności od tego, jaki efekt chcemy. Mamy już roślinę, dookoła której rosną liście. No to może teraz zwiększymy swoją kontrolę nad ich rozmiarem. Zauważ, że te liście na samym dole są identyczne jak te w środku i te na samej górze. W normalnym świecie to tak niestety nie wygląda. Liście zawsze są różnych wielkości, szczególnie na samym dole zazwyczaj są troszkę mniejsze i na samej górze również są troszkę mniejsze. Oczywiście to zależy od rośliny, ale w tym przypadku załóżmy, że tak jest. Więc żeby zrobić coś takiego, znowu musimy wrócić do naszych nodów. Ułożymy to troszkę bardziej, o coś takiego, i w to miejsce będziemy musieli po prostu podłączyć coś innego, co będzie kontrolowało ich wielkość.
Do tego wciśnij Shift A, przejdź w Search i wpisz parameter, curve parameter. Gdy to wybiorę, to teraz dostaniemy jedną wartość, po prostu faktor. Gdy to podłączę, to zobaczysz, że na samym dole jest wartość zero, czyli te liście na samym dole są dużo mniejsze i im wyżej, czyli im dłuższa robi się ta krzywa, tym liście robią się większe, bo ta wartość wzrasta. I żeby kontrolować tą wartość curve parameter, możemy wykorzystać noda Color Ramp. Shift A, Search, Color Ramp, wsadzam to pomiędzy. I teraz popatrz na to. Tak jak w zwykłych materiałach sobie kontrolujemy wartości od zera do jeden, tak samo tutaj możemy to zrobić. Czarny kolor symbolizuje wartość zero. Biały kolor symbolizuje wartość jeden, tą wartość najwyższą. Czyli jakbyśmy sobie tak to rozrysowali, to tutaj na dole jest wartość zero, tutaj u góry jest wartość jeden. I te wszystkie wartości pomiędzy to są te odcienie szarości w tym miejscu. Więc mogę na przykład złapać za ten czarny kolor, przesunąć w prawo i widzisz? Teraz te liście, które znajdowały się tutaj, znikły, bo zwyczajnie się zmniejszyły, bo teraz my tutaj przesunęliśmy wartość zero. Teraz w tym punkcie znajduje się zero i tam dalej również jest zero. A ten punkt jeden został w tym samym miejscu. Gdy przesunę punkt jeden, to zobaczysz, że teraz przesunęliśmy go bliżej punktu zero i teraz mniej więcej stąd jest wartość jeden, czyli wszystkie te odcienie szarości znajdują się pomiędzy jedynką a zerem. Zmażę to wszystko. No i tym sposobem właśnie możemy kontrolować rozmiar tych liści, czyli na przykład przesuniemy to trochę w prawo, na dole, żeby nie było w ogóle liści, później mogą być liście i fajnie jakby znowu na samej górze te liście się zmniejszały. Czyli przesunę to mniej więcej na środek. Teraz wcisnę kontrol i kliknę lewym przyciskiem myszy tutaj. Możemy ustawić tutaj kolor czarny i tak jak widzisz, mamy tylko liście na samym środku, a na dole i u góry one zaczynają się zmniejszać. Jednak te liście na środku są zdecydowanie za duże, więc możemy wejść i ustawić tutaj kolor szary. Czyli jakby ta wartość value tutaj jest wartością określającą skalę tych liści. Ustawmy coś takiego. Możemy w każdej chwili oczywiście jeszcze wskoczyć do Resample Curve i zwiększyć ilość tych liści. Na przykład na dwadzieścia cztery, tak jak teraz. I widzisz, na samym dole nic nie ma, później robią się coraz większe i później znowu się zmniejszają. No to w sumie jedyne, czego nam brakuje w tym kwiatku, to właśnie kwiatek. Mamy tutaj obiekt kwiatka, tak on wygląda i chcielibyśmy umieścić go tutaj na samej górze. I jak to zrobić? Najpierw możemy go ukryć, wróćmy do naszej krzywej i tutaj możemy wykorzystać to, co zrobiliśmy w tym miejscu. Czyli klikniemy sobie na noda Instance on Points i wiemy, że będziemy musieli wykorzystać bardzo podobny mechanizm. Czyli kliknę na niego i kliknę również na Color Ramp. Oczywiście trzymam Shift, żeby zaznaczać kilka nodów jednocześnie.
Bierzemy te trzy nody, Shift D, przeciągam tutaj do góry. I teraz tak, jak tutaj do Instance on Points podłączaliśmy Resample Curve, to tak samo możemy podłączyć tutaj. Więc biorę to samo Resample Curve i podłączam do Points w tym miejscu. Zobaczymy, jak to wygląda. Kliknę na Instances i przeciągnę bezpośrednio do Geometry. Widać, że znowu wszystko znikło. A to dlatego, że nie połączyliśmy do tego jeszcze naszej głównej krzywej, która była na samym początku i nie wprowadziliśmy żadnego kwiata. No to kliknę na kwiat, przeciągnę tutaj, podłączę geometry bezpośrednio do instance. I teraz mamy kwiaty dokładnie w tych samych miejscach, w których były liście wcześniej. Więc teraz możemy wrócić tutaj do tego color ramp, usunąć jeden z tych suwaków, przesunąć znowu tak, jak było wcześniej. Z szarego zmienimy bezpośrednio na biały. I teraz możemy ustawić te suwaki w taki sposób, aby wyświetlał się tylko jeden ten kwiat. Więc z interpolacji, czyli tego przejścia kolorystycznego tutaj, linear zmienię na constant. I teraz mamy tylko jednego kwiata. Możemy to przesunąć w lewo, żeby dostać więcej kwiatów, ale zostawimy na jednym. Teraz mamy jednego kwiata na samej górze, więc to teraz możemy podłączyć tutaj do Join Geometry, z którego to wzięliśmy, i to Join Geometry do Group Output. I jak widzisz, wszystko działa, tylko znowu to jest niestety trochę za duże. Więc jak my to robiliśmy wcześniej? Wchodziliśmy tutaj w kolor i zmniejszaliśmy na jakiś bardziej szary. Wygląda ładniej, tylko znowu mamy ten problem, że nasz kwiat jest idealnie płasko ustawiony, a powinien podążać za krzywą, czyli mniej więcej w ten sposób powinien być. Jak to wtedy zrobiliśmy? Wzięliśmy noda Align Euler to Vector i Curve Tangent. Skopiuję te dwa nody, kontrol C, wkleję tutaj kontrol V, przeciągnę je do góry i podłączę tutaj do Rotation. I teraz nasz kwiat dopasował się do krzywej. Mogę jeszcze tutaj zmniejszyć trochę ten kwiatek, coś takiego. No i zostawiamy tak, jak jest. Myślę, że ostatnim krokiem powinno być dodanie materiału do naszej głównej krzywej. Czyli kliknij sobie na ten obiekt, przejdź do materiałów i dodaj jakiś materiał. Klikam New, ustawiam tutaj na przykład czerwony kolor i niespodzianka, dlaczego on się nie pojawił tutaj? Normalnie jak dodawaliśmy nowy materiał, to cały obiekt stawał się czerwony. No stało się tak, dlatego że ten obiekt generujemy za pomocą Geometry Nodes. I żeby teraz go pokolorować, będziemy musieli użyć noda, który dodaje ten materiał bezpośrednio tutaj do naszego spaghetti z nodów. Wciśnij Shift A, przejdź do Search i wyszukaj material. Znajdziesz node Set Material. Teraz możemy go podłączyć, wybrać ten materiał i proszę bardzo, nasz materiał został dodany do naszej krzywej. Czyli najpierw konwertujemy krzywą do mesza, czyli do geometrii i wtedy do tej geometrii dodajemy jakiś kolor. U nas ten kolor nazywa się material. Teraz możemy jemu zmienić kolor na jakiś taki zielony, żeby pasowało do tego, co mamy na liściach. Może zwiększyć trochę roughness. I mamy już gotowy cały system roślin. Teraz wystarczy, że wejdziemy w tryb edycji, klikając Tab.
Przejdziemy gdzieś na bok, wybierzemy tutaj funkcję rysowania i możemy rysować własne rośliny bezpośrednio tutaj. Wróćmy znowu do Object Mode i tak jak widzisz, stworzyliśmy bardzo dużo nowych roślin, zwyczajnie rysując je krzywymi. Jeszcze raz, wchodzimy tutaj do tego obiektu, Tab, żeby przejść do trybu edycji, używamy funkcji rysowanie, ustawiamy jakąś kamerę i zaczynamy rysować. Rośliny mogą być małe, mogą być duże, mogą być nawet takie pozakrzywiane i Blender wszystko umieści dokładnie tak, jak to zrobiliśmy tutaj w nodach. Jeżeli coś nam nie pasuje, możemy przejść znowu do tych nodów i ustawić na przykład liczbę liści na zdecydowanie większą, gdy mamy na przykład taki długi obiekt, którym trzeba bardziej kontrolować. A jeżeli są takie mniejsze, to jednak wystarczy nam troszkę mniejsza ilość liści. No i tyle. Właśnie stworzyliśmy naszą proceduralną roślinę wykonaną całkowicie w Geometry Nodes w tym miejscu. Daj znać, jak podobał Ci się ten poradnik, czy udało Ci się go w ogóle zrobić i czy wykorzystasz go w jakimś własnym projekcie. Do usłyszenia następnym razem.